Niedziela, ósma rano, od trzech godzin w trasie. Zostało nam jeszcze jakieś dwieście kilometrów, jesteśmy już na Słowacji, bo jedziemy do Bratysławy na dirtowy contest, na Puchar Słowacji właściwie. No i jesteśmy gdzieś pod Bratysławą, w środku niczego. Dotarliśmy na miejsce. Prawdę mówiąc, yy, myślałem, że tor wygląda zupełnie inaczej, że jedziemy na inny spot. No ale po wstępnych oględzinach wygląda całkiem spoko. Mamy pięć hop w linii, z czego dwa hipy, także będzie się dało trochę kreatywniej pojechać. Dobra, nie ma czasu, więc idziemy się przebrać i, i się bierzemy za jazdę.
Pečie. Takže Pálo, poď na to! To bol... A tail whipping na poslednú. Tak. Let's go! Poď, poď Pavel. Front flip bar.
W dalszym ciągu jesteśmy w środku niczego, czyli na hopkach pod Bratysławą. Myślałem, że już nie będzie tego vloga, bo się obraziłem. A obraziłem się przez sytuację, która tutaj miała miejsce. Mianowicie jak się trochę rozgrzaliśmy, trochę polataliśmy hopy, wczuliśmy się, poszliśmy się zapisać, a tam okazało się, że nie mogę się zapisać do kategorii M T B Pro, ponieważ nie mam licencji U C I słowackiej i nie mogę. Zaproponowali mi, że mogę się zapisać do kategorii Open, gdzie startują M T B i B M X-y razem. No, ja się obraziłem, podirytowało mnie to i nie jeździłem, ale później doszedłem do wniosku, że w sumie skoro już tu jestem, no to sobie mogę wystartować w tej kategorii. No i udało się wygrać tą kategorię, no ale nie po to tutaj przyjechałem, no ale jest jak jest. Na otarcie łez później wystartowałem w Best Tricku, Best Trick również udało się wygrać. Także wyszedłem na swoje, ale no nie tak miało to wyglądać, więc co więcej mogę powiedzieć, pięćset kilometrów przejechane, teraz trzeba wracać do domu. No i się niedziela kończy. Nie życzę wam takich sytuacji dziwnych i nieporozumień. I dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w następnym odcinku. Hej!